Siema widzowie, siema YouTube, witam was na odcinku pod tytułem Dzień z życia. Pokażę wam, co robię na co dzień. Właśnie wstałem, jedziemy na trening, mamy około godziny 7. Wtedy idę na praktyki, ponieważ jestem w czwartej klasie technikum i mam miesiąc praktyk. Załatwiłem sobie praktyki w budce gastronomicznej, gdzie robię gofry. Po treningu przyjadę do domu, zrobię sobie jakiś posiłek, oczywiście będzie jakiś przepis, no bo musi być. I zrobimy sobie Q&A. Pytania zadawaliście mi na moim Instagramie, który wyświetla się wam tutaj. Jestem bardzo wdzięczny za wszystkie pytania i zapraszam do oglądania.
Ja już jestem po treningu. Idę sobie teraz na praktyki i będę siedział tam od 10 do 17. Trening był spoko, nie nagrywałem oczywiście wszystkiego, ale fajnie siadł, jest progres. Wiadomo, jest masa, jest progres. No i tak prezentuje się goferek. Cały ma jakieś 400 kalorii, około 10 watów, więc nie jest źle.
Cały upierdolony, ty. Ledwo co wszedłem.
Sos barbecue. Co ty zrobiłeś na łokciu sobie?
To jest od oparzenia. O ten. Jak sobie czyściłem, to dotknąłem tak tego.
O, fajnie, no. Mamy już godzinę 15, jeszcze 2,5 godzinki i koniec praktyk. Wracamy do domu i będę odpowiadał na wasze pytania, które zadawaliście mi na moim Instagramie, za co jestem naprawdę bardzo wdzięczny. Moja praca dobiega końca, ja teraz robię sprawy finansowe i muszę wypisać kilka zawsze papierków na koniec dnia, zrobić raporty i w ogóle. I zaraz idę na autobus i chcę już do domu, bo jestem głodny, chcę odpocząć. No i odpowiedzieć na te wszystkie kozackie pytanka, bo naprawdę było ich mega dużo i wybrałem takie fajne, że jeszcze raz dzięki. Wróciłem do domu i zrobiłem sobie posiłek. Są to mini serniczki z przepisu od WK. Testowałem ten przepis i naprawdę katuję go teraz od dobrych 2 tygodni, praktycznie codziennie na masie. Są bardzo dobre i mają bardzo dużo białka. Ja zawsze polewam sobie miodem i dodaję do tego jakiegoś banana, ale wy możecie dodać co tylko lubicie. Sam przepis na te placuszki jest zamieszczony w opisie, także jak ktoś ma ochotę, polecam sobie zobaczyć. Tutaj zaczynam jeść, oglądając oczywiście odcineczek chłopaków z testowania burgerów z Max Premium Burgers. Dobra, zaczynamy sobie Q&A.
Lecimy z pierwszym pytankiem. Co sądzisz o interwałach? Bardzo fajna forma cardio. Raz, dwa razy w tygodniu bym robił, nie więcej, ponieważ bardzo mocno dostaję układ nerwowy. Drugie pytanko. Jakie zainteresowania poza siłownią oraz nagrywaniem? W sumie zacząłem się interesować biznesem i ogólnie zarządzaniem swoją własną firmą, itp. itp. Głównym zainteresowaniem są seriale, w których jestem naprawdę zakochany. Filmy trochę mniej, ale też lubię. To jest życie. Dobra, trzecie pytanie. Największe marzenie. Chcę po prostu zwiedzić cały świat i być po prostu wolnym człowiekiem. Zarabiać pieniądze z tego, co sprawia mi przyjemność, nie martwienie się, czy mi pieniędzy starczy na życie. Czwarte pytanie. Masz jakieś tipy dla początkujących na siłce? Najważniejszym tipem dla początkujących jest to, abyś w ogóle nie patrzył na innych, tylko przychodził, robił swoje i wychodził z ogromnym zadowoleniem, jaką pracę zrobiłeś na tym treningu. Serio, to jest najważniejsze. Przyjść, nie wstydzić się, nie patrzeć na innych, skupić się na tym, uczyć się, oglądać różne filmiki na YouTubie, słuchać podcastów, czytać książki. Piąte pytanie. Po jakim czasie na siłowni zacząłeś brać suple i dlaczego akurat KFD? Po około roku moich treningów, które zaczynałem w domu, stwierdziłem, że po roku zacznę brać suplementy. Była to oczywiście kreatyna. Dlaczego akurat KFD? Najlepszy stosunek jakości do ceny, brak wpadek, kozackie produkty. Jeszcze nigdy nie miałem złego zdania na temat KFD. Jak coś kupiłem, zawsze było smaczne i dobre, a naprawdę wydałem tam kilka dobrych tysięcy już w tej firmie. Ile już trenujesz? 3 lata. Fajnie się robiło gofry. Zajebiście się robi gofry. Jaką miałeś przeszłość ze sportem? Przeszłość ze sportem miałem taką, że raczej byłem zawsze ruchliwym dzieciakiem, grałem w piłkę, chodziłem 4 lata na kosza, jazda na rowerze w warunkach... Teraz zapomniałem, jak to się nazywa, ale powiedzmy, że lubiłem za dzieciaka jeździć rowerami po lasach i skakać na rowerach i takie tam. A z siłownią nigdy nie miałem do czynienia, dopóki nie spróbowałem. Spróbowałem, od razu się zajawiłem, tak to wyglądało. Zajebisty content robisz. Bardzo dziękuję, bardzo mi miło, cieszę się, że wam też się podoba. Jaki jest twój ulubiony smak białka? Ulubiony smak białka: baton karmelowo-orzechowy, ciasteczko z kremem i biała czekolada z maliną. Masz trenera czy ćwiczysz sam? Sam. Nikt mi nie pokazał co i jak, jestem samoukiem. To nie pytanie, ale powodzenia ze współpracą z KFD, na pewno kiedyś będziesz miał swój kodzik. Bardzo mi miło, że wierzycie. Obiecuję wam z ręką na sercu, że taki kod kiedyś będzie. Na pewno z waszą pomocą wszystko jest możliwe. Ile teścia? Dużo i jeszcze raz tyle. Następne pytanie. Co robisz, gdy nie masz ochoty jeść, a musisz dobić kalorie? Przepijam te kalorie. Powiedzmy, jak naprawdę zjem kolację i mam jeszcze do wbicia 1000 kalorii, a nie chce mi się już jeść, To robię zazwyczaj jakiegoś shake'a, czy dobijam jakimś sokiem, zależy jak wygląda makro, powiedzmy jak brakuje tam węgli, no to wypiję sobie sok, a jak brakuje tłuszczu i białka, to robię jakiś właśnie shake. Pitne kalorie na masie, na wysokich kaloriach po prostu top. Nie męczy cię ciągle trzymanie michy. Myślę, że jest to problematyczne dla większości osób, które zaczynają. Po czasie same zobaczą, że trzymanie michy nie tylko daje poprawę sylwetki, ale i też głowy, więc nie męczy mnie. Jest to taki styl życia, że trzymam zasadę na masie powiedzmy 70-30, czyli jem 70% to są produkty nisko przetworzone, a te 30 to sobie pozwalam na jakieś bardziej przetworzone produkty i takie, na które mam ochotę, powiedzmy czekolada czy jakieś chipsy. Wolisz siebie w krótkich czy długich włosach? Wiecie co? Teraz wam powiem, że jak trochę odrosło, to jest spoko, ale zdecydowanie wolę u siebie dłuższe włosy. Jaki masz staż? Mam staż 2 lata na siłowni, rok w domu. Jakie jest twoje motto życiowe? Co robisz na co dzień? Uczę się, chodzę do czwartej klasy technikum, pracuję, trenuję, nagrywam dla was tu na YouTubie, na Instagramie, na TikToku. Skąd pomysł na siłownię? Zawsze mi się podobały sylwetki naturalnej kulturystyki i tego, jak ciało może być wysportowane, silne, umięśnione i po prostu estetyczne. Zawsze takie chciałem mieć, ale przez 14 lat byłem otyłym dzieckiem i pewnego dnia po prostu postanowiłem, że zmienię swoje życie o 180 stopni. Ile na klatę? Na serię aktualnie wchodzi stówka na 6 powtórzeń. Mój rekord to 102,5 na 6 powtórzeń, ale przez redukcję troszeczkę spadłem. Jakie masz plany na przyszłość? Praca, studia? Na pewno chcę zostać trenerem personalnym, dorobić sobie w powiedzmy młodym wieku. Raczej nie planuję iść na studia, zobaczymy, co życie przyniesie. Na razie chcę skończyć szkołę, zrobić sobie kurs w GSA Akademii, pójść na trenera personalnego, może online, może stacjonarnie, zobaczymy. Na pewno chcę dalej tworzyć materiały dla Was i się temu jeszcze bardziej poświęcić, bo widzę tego efekty i widzę, jak sprawia mi to przyjemność. Dobra, teraz trochę ciężkie dla mnie pytanie, ale na nie odpowiem. Mianowicie, co spowodowało, że zacząłeś trenować na siłce? Przez prawie 15 lat byłem otyłym dzieciakiem, który był wyzywany przez całe swoje dzieciństwo. Od zawsze, odkąd pamiętam, każdy się ze mnie śmiał i mnie wyzywał za to, jak wyglądam. Byłem bardzo otyły, nie miałem dużo przyjaciół, nie miałem komu się wygadać, nie miał mi kto w ogóle pomóc. To spowodowało, że zacząłem trenować na siłowni. Po prostu chciałem udowodnić sobie i każdemu, że potrafię coś osiągnąć, Że schudnę, że nikt mnie nie rozpozna i zmienię swój styl życia i zacznę zdrowo się odżywiać. I tak to wyglądało, no. Dobra. I to by było na tyle. Pamiętajcie zostawić łapę, suba oraz kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Tak wyglądał mój dzień. Mam nadzieję, że się spodobało, że na pytanka odpowiedziałem w miarę sensownie. Nie ukrywam, trochę się stresowałem. Jeszcze do takiego formatu się przyzwyczajam, takiego, że muszę gadać trochę bardziej na luzie, ale mam nadzieję, że wyszło fajnie. Za tydzień już nowy odcinek na kanale, bo wrzucam teraz co tydzień. Trzymamy formę. Pozdro!